Klasyka francuskiej kuchni Blanquette de veau to nic innego jak bardzo pyszny, delikatny i aksapitny biały gulasz cielęcy. I właśnie od cielęciny zaczynam swoje przygotowanie. Kroję najpierw w paski, a potem w kostkę. Dosyć grubą. Umieszczam w miseczce i przyprawiam bardzo prosto, świeżo zmielonym pieprzem i solą. Porządnie nacieram, odstawiam na jakieś 10 minut, po czym mocno rozgrzewam oliwę w garnku i wrzucam mięso. Smażę, mieszając. W tym czasie kroję cebulkę szalotkę w kostkę i dorzucam do smażącego się mięsa. Słodkości naszej potrawie dodam marchewka. Kroję ukośnie w plasterki i dorzucam do reszty składników. Smażę wszystko razem, co chwila mieszając przez mniej więcej 5 minut, po czym dolewam bulion. Ja dodałem bulionu drobiowego. Dorzucam też aromatyczną bombę ziołową, bouquet garni, w skład którego wchodzą tymianek, liście laurowe i natka pietruszki. Dorzucam także pociętego selera naciowego. Po mniej więcej pół godzinie duszenia kroję pieczarki na ćwiartki, obieram cebulkę szalotkę, obieram czosnki, wrzucam na patelnię i porządnie przesmażam. Dodaję soli i pieprzu. I takie przesmażone dodaję do reszty składników. I duszę tak razem przez mniej więcej 40 minut. Po czym do śmietanki dodaję żółtko, roztrzepuję dokładnie i dodaję do gulaszu. Wcześniej pozbywając się bouquet garni. Oddał już swój smak, więc może odejść. Na koniec jeszcze rozgrzewam patelnię, dodaję masła i mąki w proporcji pół na pół i robię jasną zasmażkę. Dodaję do gulaszu, mieszam, zagęszczam. Wykładam na talerz i posypuję świeżo pociętą natką pietruszki. Gulasz ma bardzo delikatny i szlachetny smak, a cielęcinka smakuje jak marzenie. Przekonajcie się o tym, koniecznie robiąc to w domu.